Hej, jestem Sara i e, dzisiaj jest pierwszy odcinek z cyklu Babeczki.
A ja Maja. Babeczki.
I jak zauważyliście, mamy nowe tło z babeczkami, z prezentami. I właśnie o to chodzi. Tak, dodaj mnie. I właśnie o to chodzi, że e, wiele osób się nas pytało, o co chodzi w ogóle z tą babeczką. No i zapewne, e, nie wiem, czy oglądaliście e, Banshee, e, Zuzię Borucką, e, byłą szaloną Zuzię. I ona nagrywa takie filmiki. Panierka, truskawka, krówka.
Krówka.
I to chodzi o to, że ona opowiada na przykład, jaki jest film tygodnia, jaka jest piosenka tygodnia, e, jaki jest ulubieniec tygodnia, jaki jest antyulubieniec. I o to chodzi, na przykład antyulubieńcem tygodnia jest, są budziki do szkoły, chodzi o to. No i fani się posłuchują jej, jej rad i na przykład oglądają te filmy albo słuchają tych piosenek. I e, właśnie my będziemy to robić. Więc zaczniemy na początek od ulubieńca tygodnia.
Ulubieńcem tygodnia są moje ulubione kociaczki. Są takie sweetie miti. Takie o, takie o, takie sweetie. Wiecie, co się dziś stało? Szliśmy sobie ulicą i nagle coś jest w krzakach.
Maja krzyczy, Maja, Maja krzyczy mi do uchu, do ucha i gada: Boże, tam dzik jest, tam dzik jest. A ja mówię, że tam biały króliczek, biały e, kociaczek.
Króliczek.
A ja mówię, to jest to króliczek. A patrzcie, to jest biały kot.
I tak, przyszedł ten do nas, trochę się bardziej bał. Przyszedł jego jakby kolega, brat czy coś, no i zaczął tak jakoś do nas podchodzić.
No, przytulał się.
Wzięliśmy go na ręce, zaczął się przytulać na rękach, nie szarpał. No ten drugi trochę mu podrapał, jeśli widać. Sarę też troszeczkę.
Mnie w tu w rękę.
No ale tam były słodkie.
No, ale chciałyśmy, żeby za nami poszły. Trochę szły, ale potem poszły.
Tak. Chyba pół godziny nam to zajęło się bawienie z nimi.
Dobra, okej. E,
Dobra.
ulubioną grą tygodnia jest, są Simsy trzy Zwierzaki. Wiele osób teraz mówi, że nie, Simsy trzy to jest beznadzieja, teraz lepsze są Simsy cztery. Ale moim zdaniem tam starsza wersja jest lepsza. Tutaj chodzi w tym o to, że a po prostu tu są zwierzaki, opiekujesz się nimi, tu są koniki, możesz nimi jeździć i w ogóle wszystko. Tak? No i bardzo fajna jest gra. Możecie ją kupić w Auchan, w MediaMarkt, w Tesco, wszędzie praktycznie.
Tesco.
Tylko wiecie, nie w sklepach spożywczych. No, no i...
Antyulubieńcem tygodnia jest kret. Bo krety są złe.
A dlaczego?
Robią, bo robią kopce. Śmierdzące.
Filmem tygodnia jest Spring Breakers. E, to jest film o... To nie film, to petarda. Jak tutaj widzicie na okładce. E, I w tym filmie gra Selena Gomez. No daj, Boże, no weź. Dobra, i tutaj jest gra. E, tutaj gra tak. Vanessa e, Hudgens jako Candy. E, Alien to jest James Franco. Tutaj gra też Selena Gomez. Tak, jak widzimy. E, też la, gra Ashley Benson i Gu, Gugi Mane. Gugi Mane. Tak, tutaj są wszystkie osoby. No i to jest bardzo film takim, że tak powiem, z bronią, takim bardziej nie dla dzieci.
Nie dla dzieci. Nie, zero.
Tutaj na przykład jest, o to chodzi, tak, takie rzeczy.
Impre- Ogólnie impreza na Florydzie, o.
E, I tak, e, one właśnie wyjechały na ferie, wyjechały na, e, na ferie i tam imprezowały, chodziły całe dni w strojach kąpielowych. No i ostatnio to było. Więc o to w tym chodzi.
Piosenką tygodnia jest David Guetta, Love on the Sun.
Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light that never shines so bright.
Okej, pytaniami, pytania to są takie, że
Ja czytam. Czemu założyłyście Sara i Maja Szalonee?
e, e, trudno mi odpowiedzieć. Załóżmy, założyłyśmy tak dla beki. No nie wiem.
Za, przez to, że oglądaliśmy Banshee, nagle się nam spodobało, to jakoś tak Banshee nam otworzyła, no właśnie, Banshee nam otworzyła jakoś tak serce do filmów, jakoś tak.
Tak. Banshee to jest nasza id- idolka. Tak.
No.
Okej.
Drugim pytaniem jest
Dlaczego jest Sara i Maja, a nie Maja i Sara? E, bo tak naprawdę...
ku, ja ona się ze mną kłóciła, że ma być Maja i Sara, ale tak, ale ja powiedziałam, że nie, bo lepiej brzmi Sara i Maja.
Ja? Ja, ja tak mówię?
Napiszcie na Facebooku, co lepiej brzmi. Maja i Sara czy Sara i Maja? No, powiedzcie mi.
Moim zdaniem Maja i Sara.
Dla mnie i Sara i Maja.
Co?
Dla mnie tak bardziej pasuje, no dobra. Trzecie pytanie to, czy chce wam się robić te filmiki?
E, trzecie pytanie.
Tak.
No, to jest nasza pasja, to chcemy robić. To jest... Mm, chcę dojść do tych...
Chcę dojść do tej popularności.
Do tych stu milionów.
O, tak.
Ta sława. A potem, a potem zostać aktorką.
Tak.
Wyzwaniem było...
Dzisiejszym wyzwaniem jest, moja siostra wymyśliła, obrzucenie się deszczu karkiem.
Tylko zawsze będę się... Jestem cała w kartach.
Pa!
Dobra, <clears throat> zbieramy.
Za dużo zbierania tego. Ej, ty kamerkę włączasz!
No i...
Jaki głupek. Pa! Nie widzieliście.